Cześć, witajcie. Dzisiaj mm, mam Wam do pokazania zgodnie z planem moją bazę księżycową. Z tym, że nie jest to zwykła baza, są to laboratoria na mm, pewnym kraterze. E, także przejdźmy do nich. Hmm. Tak. Znowu się chwilę ładuje. Dobra, mm, generalnie tak. E, jak widzicie, hmm, sam obiekt, tak, sam statek jest dość spory. E, cztery małe nogi do lądowania wystarczyły, ponieważ jak pamiętacie, na Munie mamy dość małą grawitację. Mam tutaj dwa silniki o mocy stu dwudziestu kilonewtonów każdy. Właściwie nie o mocy, tylko o ciągu. E, zbiorniki z paliwem, także jakbym się uparł, to na Kerbin mogę wrócić, tylko że nie, nie mogę za bardzo wylądować, ponieważ nie mam spadochronów, a paliwa nie, nie wystarczyłoby na wyhamowanie całej konstrukcji. E, jak widzicie, jest tu też sporo mieszkańców stałej tej, stałych tej bazy. E, a oprócz nich mm, posiadamy również e, łazik. Pierwotnie były dwa łaziki dołączone tutaj na decouplerach, jednak drugi gdzieś zaginął. Oczywiście nie było na nim kerbonautów na szczęście. Także przejdźmy do jednego z łazików. Jak widzicie, dość prosta konstrukcja, cztery koła, e, taki żagiel z paneli słonecznych. No i cóż, dobra, e, wyłączmy hamulce. Czy to jeździ? Tak, to jeździ, tak, jest dobrze. To się przejedźmy do bazy. Niby dwieście metrów, ale tutaj na Księżycu naprawdę dość ciężko tym sterować. Generalnie robienie łazików na Księżyc to dość ciężka sprawa, na Minimus tym bardziej, bo ma jeszcze mniejszą grawitację. E, dzisiaj w ogóle w odcinku chciałem mm, pokazać Wam moje osiągnięcia, że tak powiem, do orbity Muna. E, ponieważ jeśli chodzi o Minimus, to zajmiemy się nim w następnym odcinku. Także oprócz tej bazy, którą właściwie zdążyliście obejrzeć, naprawdę dość spora. Główne części są z moda B dziewięć Aerospace Pack, wszystkie te strukturalne. To mam Wam do pokazania jeszcze między innymi e, satelitę geostacjonarną na dość dorobionej orbicie, może nie idealnej. Naprawdę ciężko to zrobić, ciężko zrobić idealną orbitę. Także dobra, mm, to tak, może sobie zapiszemy, skoro i tak już jestem bliżej. E, weźmy mapkę, no i przełączmy się na satelitę geostacjonarnego, e, który zapiernicza z prędkością tysiąc dziewięć metrów na sekundę na orbicie. Także przerzucamy się, znowu chwila ładowania.
Tutaj dość szybko. Mała satelita. Mm, mamy stąd całkiem niezły widok na Kerbin. Zawsze na tą samą część. E, ponieważ orbita geostacjonarna polega na tym, że akurat w tym przypadku Kerbin obraca się z taką samą prędkością, e, jak orbituje nasza satelita, czyli cały czas będziemy nad tym samym miejscem na Kerbinie. E, jak widzicie, e, mam tutaj jeszcze stację kosmiczną, Space Station Core. Na razie się to nazywa, ponieważ jest ona niedokończona. E, także ją też mam zamiar kiedyś skończyć. Dobra, mm, jak widzicie, cały czas znajdujemy się nad tym samym, po, pod chmurami przesuwa się cały czas ten ląd, a my jesteśmy cały czas nad tym samym miejscem. Także to mi się nawet w miarę udało. Tym bardziej, że jak widzicie na e, Orbit Hudzie, w zaokrągleniu do tysięcy mam tą orbitę idealnie równą. No ale nie jest ona równa. Widzicie, tutaj jest przecinek dwieście pięćdziesiąt dziewięć metrów, a tu jest przecinek sto metrów. Także o sto pięćdziesiąt metrów się przeliczyłem. E, dobrze, następną rzeczą obejdźmy sobie Space Station Core. E, jeżeli ogólnie chodzi o prezentację mojego save'a, to zrobię go mm, w częściach, ponieważ jest on dość duży. Odwiedziłem wszystkie planety i prawie wszystkie księżyce. Także zrobimy to w częściach. Będziemy latać po planetach i będę wam to pokazywał. Dobra, e, tutaj jeszcze mam podłączony zbiornik z paliwem do tej stacji. Główna część to jest ten człon, tak samo to. E, to po prostu zostało mm, z lotu. Nie przewidywałem, że zużyję tak mało paliwa, także mamy tutaj jeszcze tysiąc, prawie dwieście, tysiąc, prawie tysiąc dwieście jednostek paliwa. E, trochę lamp, które ładnie wyglądają, również z moda B nine Aerospace Pack. Komurotrony, panele słoneczne, co tu dużo opowiadać. E, orbita jest troszeczkę nierówna, e, jeżeli chodzi o jej nachylenie i trochę nierówna, jeśli chodzi, no bardzo nierówna, jeśli chodzi o ekscentryczność. E, dobra, kolejną rzeczą, co my tu mamy na Munie. Przepraszam, to już jest minus. E, przełączmy się na Księżyc na chwilkę. E, tu mam jeszcze tylko jedną rzecz do pokazania, Jebediah on Moon. E, czyli widzicie, tutaj jest podpis set on year one, day one. E, czyli właściwie pierwszego dnia od razu, kiedy zacząłem grać w tryb kariery, poleciałem na Moona. Właściwie z pierwszym poziomem techniki, także mm, prawie na samych boosterach. Miałem odblokowany jeden silnik na paliwo ciekłe i żadnych modów. Także to w międzyczasie. E, dobra, także jak wiecie, w następnym odcinku odwiedzamy Minimus i moją wielką bazę na tym księżycu. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia.